Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to dzień, w którym wspominamy tych, którzy walczyli o naszą wolność i niepodległość w czasach najtrudniejszych. W czasach po II wojnie światowej, kiedy zaprowadzana na ziemiach polskich była władza komunistyczna pod szantażem użycia wojsk stacjonujących w Polsce wojsk sowieckich. To straszne, brutalne czasy, szczególnie okresu stalinowskiego, w których bardzo wielu odważnych, młodych i w średnim wieku Polaków nie poddało się i walczyło z nowym okupantem.
Która podobnie jak całe środowisko narodowe była wyklinana, ale również jeszcze w sposób szczególny była pomijana.
Oni zostali zmiażdżeni przez komunistyczną przemoc, zostali pochowani często w bezimiennych dołach, dopiero wiele dziesiąt lat później ekshumowani, zyskali groby, zyskali pomniki, odzyskali dobre imię, ich wyroki skazujące zostały uchylone. Natomiast oni odnieśli też sukcesy, sukcesy taktyczne w walce z komunistami, którzy przez dużą część okresu stalinowskiego nie byli w stanie kontrolować całości polskiego terytorium, i sukcesy polityczne, jeśli można tak powiedzieć, polegające na spowolnieniu sowietyzacji polskiego narodu, na spowolnieniu kolektywizacji polskiej gospodarki, na spowolnieniu niszczenia niezależnych instytucji, niszczenia kościoła, niszczenia tych, którzy nie zostali jeszcze wcześniej zabici w okresie II wojny światowej, a stanowili polską elitę. Oni poświęcili swoje życie za to, żebyśmy mogli dziś żyć nie tylko w wolnym kraju, ale w kraju, który zamieszkuje naród, który ma swoją tożsamość narodową, swoją godność, ma swoją pamięć historyczną. Naszym obowiązkiem jest tą pamięć kontynuować.